W sobotę 2 lutego na hali sportowej w Suchym Dębie rozegrano ogólnopolskie zawody piłkarskie dziewięciolatków. To bardzo udana inicjatywa sportowa, bo na szkolnej hali udało się zmieścić razem 10 drużyn i ponad 100 uczestników. Zawody organizował Urząd Gminy Suchy Dąb, Zespół Szkół w Suchym Dębie i rodzice rocznika 2003 z klubu Osiczanka Osice.
Jesteśmy z tego dumni i naprawdę te dzieci widać, jak potrzebują, ile one mają w sobie niezużytej energii, którą muszą wydatkować. I cieszę się bardzo, że wszyscy podchodzimy do tego na tyle emocjonalnie, przeżywamy sukcesy dzieci, dzieci się starają i przede wszystkim, że mamy na to warunki.
Zawodom przyświeca ciekawa idea. Spotkanie się drużyn spoza okolicy to lepsza okazja do wymiany doświadczenia.
Można tak nazwać, że są to ogólnopolskie, gdyż drużyny dziewięciolatków zjechały się z trzech województw, między innymi z Solca Kujawskiego, Torunia, z Morąga, Małdyt i tutaj z Gdańska i z naszego powiatu gdańskiego.
Drużyny tutaj są, widzę, że bardzo dobrze się czują, prawie tak jak u siebie w domu. Część z tych drużyn to są nasi uczniowie. Myślę, że oni też swoich kolegów podejmują bardzo otwarcie.
Jestem bardzo zadowolona, że możemy tutaj wspólnie zorganizować taki turniej, że możemy gościć drużyny z Polski. Tym bardziej cieszymy się, że widzimy uśmiechy na twarzach naszych i nie tylko zawodników.
Piłka nożna to jeden z najpopularniejszych i najbardziej emocjonujących sportów świata. Jak widać, porusza serca nie tylko samych młodych piłkarzy, ale też rodziców.
Dzieciak ma chociaż co grać, nie w domu tylko siedzieć, pobiegać może. To jest dobre zajęcie dla młodzieży takie, jak mamy tutaj organizowane na hali turnieje, wszystko, nie?
A co do powiedzenia mają sami zawodnicy? Jak im się grało i co dalej z ich karierami? Czy mogą już zdradzić swoje plany na przyszłość?
Jestem kapitanem drużyny. Bardzo fajnie się gra, trenujemy w Wiślince, gramy dwa razy w tygodniu.
No na przykład, no mogę powiedzieć to, że na razie tylko jeden mecz, no w sumie dwa mecze przegraliśmy, jeden mecz, trzy mecze chyba wygraliśmy, tak, to się zgadza. I no jesteśmy, można powiedzieć, gospodarzami na tej hali.
Chcielibyśmy później być sławnymi piłkarzami.
I gdzie chcielibyście grać?
Ja w FC Barcelonie.
Bym chciał pojechać do Barcelony i tam grać. Ja bym chciał pojechać do Londynu i grać w Chelsea Londyn. Bym chciał pojechać do Manchesteru United. Chciałbym pojechać do Niemiec, grać w Borussii Dortmund.
Chciałem pojechać do Anglii i grać w Manchesterze City.
Walka była zacięta, ale zwycięzca może być tylko jeden. Jak prezentowała się klasyfikacja generalna? United Toruń okazał się być bezkonkurencyjny. Zaraz za nim uplasował się Huragan Morąg, a ostatnie miejsce na podium przypadło dla Sparty Wiślinka. To towarzyskie spotkanie można uznać za udane. Polecamy również zobaczyć: Suchy Dąb otwiera Orlika oraz Strefa kibica w Suchym Dębie. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.